Zaczynamy kurs dla katechetów, w którym chcemy zaprosić wszystkich Państwa do tego, żeby nauczyć się tego, jak być z młodym człowiekiem, ponieważ mamy takie przeświadczenie, że wszyscy mają dużą wiedzę i wszyscy mają dobre intencje co do spotkania podczas katechezy, ale czasami nam ta katecheza nie wychodzi, albo to, co obserwujemy i to, co jest trudne pewnie i smutne, to to, że coraz więcej uczniów z katechezy wychodzi. I my chcemy tym kursem, tym spotka- tymi spotkaniami, tymi elementami warsztatu spotkać się wokół takiego pytania, jak tworzyć relacje z młodym człowiekiem, jak być w kontakcie z młodym człowiekiem, żeby on chciał nas słuchać, ale też jak być takim świadkiem i autorytetem tego, że żeby być wiarygodnym w tym spotkaniu, czyli jak zaspokajać potrzeby młodego człowieka, jak do niego mówić, co nie oznacza, że my mamy się uczyć uatrakcyjniać katechezę. Chodzi o to, żebyśmy my umieli być atrakcyjni i pociągający dla młodych ludzi, żeby oni chcieli nas wybierać.
To, co mnie zachwyca w tych spotkaniach dedykowanych katechetom, to to, że dzięki nim możemy być piękniejsi, piękniejsi duchowo, że przychodzimy tutaj i spotykamy ludzi, którzy myślą podobnie i którzy chcą zrobić coś dobrego i zaczynają od siebie.
Program, który dostałam odnośnie tego studium Sztuka bycia katechetą, zainteresował mnie, dlatego tutaj jestem, bo tematy zaproponowane po prostu mnie zainteresowały. Mogą rozwinąć mój warsztat, mogą mnie też nauczyć komunikacji.
Sztuka bycia katechetą to naprawdę to jest sztuka i ja bym chciała się tego nauczyć. Mam wrażenie, że cały czas się uczę i dzisiaj jak usłyszałam o potrzebach moich, ale też uczniów, żebym zwracała uwagę na potrzeby uczniów, to mnie to zafascynowało, dlatego że chyba tak mało zwracam uwagę na to. Więc ten dzisiejszy wykład, to spotkanie było bardzo ciekawe, interesujące.
Tutaj myślę, że można podładować baterię dobrym słowem i taką, takim know-how, jak być lepszym katechetą i jak zarażać tą pasją, którą Pan Jezus w nas wlewa, tych młodych ludzi. Myślę, że oni tego bardzo potrzebują.
Niesamowite jest to, że możemy usłyszeć nie tylko o pięknie sztuki, otocza- otaczającego nas świata, ale też o tym, jak pięknie być katechetą, jak pracować nad sobą, jak zmieniać siebie, jak stawać się lepszym, piękniejszym, bardziej świadomym własnych wartości i talentów człowiekiem, po to, aby ruszyć świat i z radością mówić o Chrystusie.
To są spotkania, w których doświadczamy siebie, uczymy się siebie nawzajem, wymieniamy, ale także mamy szansę przyjrzeć się sobie. Przyjrzeć się temu, co możemy robić inaczej, co możemy robić lepiej i nad czym warto byłoby popracować, żeby zaprosić młodego człowieka do relacji. Ja głęboko wierzę, jako osoba, która zajmuje się komunikacją, że do tego, żeby człowiek usłyszał nas w warstwie rzeczowej, czyli w warstwie tego, co mamy mu do przekazania, on musi najpierw doświadczyć relacji z nami. A kiedy doświadczy relacji z nami, zdecydowanie łatwiej mu będzie sięgać po inne, ważniejsze relacje.